Co się dzieje, gdy kobieta ratuje życie mężczyzny, który później publicznie nazywa ją nikim? Nie spodziewał się, że właśnie ona odbierze mu to, czego bał się najbardziej. To, co wydarzyło się później, sprawiło, że cała sala zamarła. Nie wiem, co mnie wtedy podkusiło. Może to był instynkt, może resztki przyzwoitości, które jeszcze we mnie zostały po całym tym cyrku, jaki przeżyłam. Albo zwykła głupota, ta sama, która kiedyś kazała mi wyjść za Dylana. W każdym razie skoczyłam. Stałam akurat na moście, wracając z kościoła, gdzie co sobotę rozdawałam paczki żywnościowe emerytom. Tak ja, ta nikt, jak później usłyszycie. Stałam z siatką ziemniaków w jednej ręce i torbą ze spleśniałym chlebem w drugiej, gdy z dołu dobiegły krzyki. Tam ktoś się topi. Podeszłam bliżej. Na pierwszy rzut oka jakiś facet walczył z nurtem. Kopał wodę, przewracał się, zanurzał, pojawiał się znów jak nieszczęsny korek od szampana. Nikt nie reagował. Ludzie gapili się jak na darmowy kabaret. A potem zrozumiałam, kogo widzę. Dylan. Mój były. A przynajmniej technicznie nadal mąż, bo rozwód ciągnął się już szósty miesiąc. I wtedy nie myślałam. Serio. Nie było w tym żadnej głębi, żadnego wewnętrznego aha. Po prostu zrzuciłam buty i skoczyłam. Woda była zimna jak złość mojej teściowej i tak samo nieprzyjemna. Wciągnęła mnie natychmiast, ale płynęłam. Płynęłam do niego, przeklinając w myślach dzień, w którym dałam się wciągnąć w jego idealne białe zęby i teksty o tym, jak potrzebuję tylko kobiety, która go zrozumie. Dotarłam do niego, kiedy już był siny. Dosłownie. Wciągnęłam go pod ramiona i zaczęłam ciągnąć w stronę brzegu. Nie ważył dużo, przecież od miesięcy żarł tylko w tych swoich fitness barach z nową narzeczoną, która wyglądała jak miks Barbie z manekinem. Ale i tak myślałam, że mi łopatki urwie. Wydostaliśmy się na brzeg. On bełkotał coś pod nosem, ja kaszlałam jak stary silnik. Ludzie zaczęli klaskać. Jakby właśnie oglądali finał jakiegoś taniego reality show. A ja tylko siedziałam na błocie, ociekając wodą i zadając sobie jedno jedyne pytanie. Czy ja właśnie naprawdę uratowałam człowieka, który próbował odebrać mi dom? Nazywam się Eli. I jestem idiotką. Serio. Nie żartuję. Bo żeby było jasne, nie robiłam tego dla atencji. Nie chodziło mi o nagłówki w gazecie czy order z ziemniaka. Nie jestem z tych, co rzucają się pod samochód, żeby później błyszczeć w telewizji. Ale uratowałam go. I już wtedy wiedziałam, że zapłacę za to więcej niż za naprawę mojego starego Opla. Pół godziny później siedziałam w izbie przyjęć. Dylan leżał pod kroplówką, przykryty do pasa, z miną, jakby właśnie wrócił z wojny.
Eli? Mruknął, otwierając oczy. Pochyliłam się nad nim. I głupia, jeszcze się ucieszyłam. Naprawdę. Miałam tę naiwną nadzieję, że może coś się zmieni. Że chociaż powie dziękuję. Ale nie. Wiecie, co powiedział? To naprawdę ty? Co ty tu robisz? Jakby właśnie zobaczył swojego księgowego w nocnym klubie. Wyciągnęłam cię z rzeki, geniuszu. Patrzył na mnie chwilę, potem skrzywił się i odwrócił głowę. Jakby właśnie odkrył, że jego ratowniczka to nie modelka z billboardu, tylko jego ex-żona z kurzu i chleba w torbie. Rodzina królewskiego nosa. Nie minęło pół godziny, jak do sali wpadła jego święta rodzina. Matka. Siwa trwała ondulacja jak z katalogu z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Torebka większa niż moja lodówka oraz jego siostra. Pyskata blondyna, która przez całe nasze małżeństwo mówiła do mnie per ona. Ona tu co robi? Zapytała matka, wskazując mnie palcem. Zobaczyłam, jak tonie. Skoczyłam i go wyciągnęłam. Odpowiedziałam, starając się nie syknąć. Skoczyła? Może go popchnęła wcześniej, a teraz gra świętą. Wypluła siostra. Litości. Mruknęłam pod nosem, ale nie. One już się rozkręciły. Wiedziałam, że coś kombinuje. Najpierw dom po babce, teraz szantaż emocjonalny. No tak, bo ratując go przed utonięciem, najwyraźniej liczyłam na jego Porsche. Cisza w aucie i chłodna herbata. Wieczorem siedziałam w kuchni. Mój syn, Adam, oglądał stare kreskówki. Jego śmiech rozdzierał ciszę jak widelec po talerzu. Ja siedziałam w mokrej bluzie z herbatą, która zdążyła ostygnąć bardziej niż serce mojego ex. Telefon zadzwonił. Dylan. Odebrałam. Hej, dzięki za wszystko, ale może nie rób z tego przedstawienia, okej. Słucham? Wiesz, co mam na myśli. Nie próbuj tego rozgrywać. To, że mnie uratowałaś, nie znaczy, że jesteś kimś. Nie jestem kimś? Serio? Proszę cię. Po prostu nie komplikuj. Jesteś nikim. Klik. Rozłączył się. Dzień później Dylan miał wielkie otwarcie salonu samochodowego. Pompatyczne, medialne, z balonami, prosecco i tym całym lukrowanym światem, w którym ja nigdy nie miałam wstępu. Nie planowałam tam iść, ale przypomniałam sobie, że w jego aucie została kurtka Adama, a chłopak nie miał drugiej, więc poszłam. Nie żeby robić sceny, chciałam tylko odzyskać swoją własność. Podjechałam pod zaplecze, żeby nikt mnie nie zauważył. Ale los miał inne plany. Usłyszałam jego głos. Przemawiał do reporterów z tym swoim uśmieszkiem: patrzcie, jestem sukcesem.
Tak, był wypadek, ale nic poważnego. Na szczęście byli wokół ludzie, którzy pomogli. Nie, nie, nie znam ich. Jakaś kobieta. Nieistotne. Ktoś. Ktoś. Nie moja twarz. Nie moje imię. Nawet nie była żona. Po prostu ktoś. Czy to mnie zabolało? Jasne. Ale nie tak, jak myślicie, bo wtedy coś się we mnie przełączyło. To, co wydarzyło się później, zmieniło wszystko. Nie możesz tego przegapić. Zobacz, jak daleko sięgnie ta niesprawiedliwość. Po tamtym pokazie z balonami i prosecco, gdzie zostałam zredukowana do jakiejś kobiety, przez kilka godzin siedziałam w aucie jak zacięta płyta. W radiu leciało coś o cudownym życiu celebrytów, a ja gapiłam się na plastikowe drzewka przy salonie Dylana i myślałam o jednym. Jeśli jestem nikim, to czemu bez mojego ratunku leżałbyś teraz na dnie rzeki jak zepsuta pralka? To nie był smutek, ani nawet zawód. To było coś bardziej gorzkiego. Uczucie, które rośnie powoli, jak tłuszcz w starym piekarniku. Nie wiesz, że tam jest, dopóki nie zacznie śmierdzieć. Wróciłam do domu, rzuciłam kurtkę Adama na krzesło i zrobiłam sobie herbatę, która smakowała jak przegrany proces. Mój syn zapytał, czy coś się stało. Skłamałam. Nie, kochanie. Mama po prostu pomyliła drogę. Ale tak naprawdę trafiłam dokładnie tam, gdzie miałam trafić. Na dno własnej cierpliwości. Wojna zaczyna się od ciszy. Następnego dnia poszłam do pracy. Biuro rachunkowe, które ledwo zipało, bo właścicielka miała obsesję na punkcie dekoracji i zero pojęcia o finansach. Siedziałam przy biurku, sortując faktury, gdy koleżanka pokazała mi w telefonie filmik z otwarcia salonu Dylana. Ktoś nagrał jego wypowiedź. Jakaś kobieta, nieistotna, ktoś. Na ekranie mój były mąż w granatowym garniturze z uśmiechem jak polerowana wtyczka, za nim logo jego firmy, a przede mną moje serce, które miało ochotę wyciągnąć się przez ekran i dać mu wykład z przyzwoitości. Ale wiecie, co było najgorsze? Komentarze. Haha, typowa była. Znowu jakaś desperatka, co chce pięć minut sławy. Dobrze, że jej nie podał nazwiska. Jeszcze by mu reputację zepsuła. Reputację? Człowieka, który podpisał umowę na salon samochodowy w dniu, gdy dostał wezwanie na sprawę rozwodową. Który zaciągnął kredyt, używając starego adresu babci, bo jego nowa partnerka miała problem z własną historią finansową.
Zacisnęłam zęby i zaczęłam działać. Nie, nie planowałam zemsty z hollywoodzkim rozmachem. Nie przebierałam się za ninja. Nie kombinowałam, jak zhakować jego konto bankowe. Zaczęłam od porządków. Stare akta, które trzymałam w teczkach od czasu ślubu. Umowy, podpisy, dokumenty finansowe, które leżały w szafie jak trup w komórce. Wśród nich perełka. Wspólna inwestycja w ziemię. Umowa podpisana trzy lata temu. Wtedy to on nalegał, żebym była współudziałowcem, bo tak będzie bezpieczniej. Ironia, prawda? Ziemia nadal nie była sprzedana, a wartość wzrosła trzykrotnie. Spotkanie z jego prawnikiem. Wyciągnęłam dokumenty i zadzwoniłam do swojego adwokata. Godzinę później siedziałam w jego biurze, a on przecierał okulary i mruczał pod nosem. Jeśli to wszystko jest aktualne, masz sporo do powiedzenia w tej sprawie. A ja? Siedziałam, pijąc kawę i czując, jak po raz pierwszy od lat oddycham. Na rodzinnej kolacji. Tydzień później zostałam zaproszona na kolację do ciotki Helen. Tego wieczoru w domu zebrało się pół rodziny. Wszyscy wiedzieli, że coś się stało, ale nikt nie wiedział, że aż tak. I jak to bywa na takich spotkaniach, nie mogło zabraknąć tematu. A co tam u Dylana? Zanim zdążyłam odpowiedzieć, ciotka wbiła. Widziałam go ostatnio w telewizji. Wyglądał jak model. A ty, Eli, co teraz robisz? Odpowiedziałam spokojnie. Zbieram dokumenty i przygotowuję się do tego, żeby odzyskać to, co mi się należy. Zamarli. Niektórzy się uśmiechnęli, inni spuścili wzrok. A ja? Upiłam łyka wina i dodałam. A co do jego wyglądu, model też może się potknąć na wybiegu. Zaczęła się presja i próby zastraszania. Nie minęły dwa dni, a dostałam wiadomość głosową od jego prawnika. Ton grzeczny, ale chłodny. Pani Eleanor, chcielibyśmy zaprosić panią na rozmowę. Niekoniecznie musimy iść na drogę sądową. Aha, czyli nagle nikt stał się kimś wartym telefonu. Jak wygodnie. Odparłam krótko. Rozmowa będzie w sądzie. Do zobaczenia. Adam też oberwał. I to był moment, w którym pękłam. W szkole mój syn usłyszał od kolegi, że jego mama wkręca się do telewizji, bo chce być sławna. Dzieciaki potrafią być okrutne. Ale to, że Dylan rozpowiadał te bzdury nawet po szkołach, to już było za dużo. Zabrałam Adama do parku, usiedliśmy na ławce i powiedziałam mu wprost: synku, mama nie robi tego, żeby być sławną. Robię to, bo ludzie nie powinni myśleć, że można kogoś poniżyć i że to nic nie znaczy. A on spojrzał na mnie i powiedział coś, co będę pamiętać do końca życia. Ty nie jesteś nikim, mamo. Jesteś najważniejsza.
Dzwonił. Trzy razy. Nie odebrałam. Wiedział. Poczuł, że nadchodzi burza. Bo wiecie, ludzie tacy jak Dylan wyczuwają, kiedy kończy im się komfort. Dzwonił, pisał, zostawiał wiadomości, że trzeba porozmawiać. Ale ja już nie miałam czasu na rozmowy. Miałam czas na działanie. To jest kulminacja. Wszystko, na co czekałeś, właśnie się zaczyna. Nie odchodź, bo Eli dopiero się rozkręca i ktoś w końcu poczuje, co to znaczy niesprawiedliwość. Dwa tygodnie po tym, jak Dylan uraczył mnie swoim słynnym tekstem o nikim, nadszedł dzień, który wywrócił wszystko do góry nogami. Nie był to dzień z hukiem, nie było fajerwerków ani dramatycznego zerwania zasłony. To było coś znacznie potężniejszego. To był dzień rozprawy. Nie rozwodowej. Nie. Ta nadal wisiała jak stary kaloryfer, ciężka i zimna. To było coś znacznie bardziej bezpośredniego. Chodziło o prawo własności, grunt, który współfinansowaliśmy. Ten sam, którego Dylan użył jako zabezpieczenia pod kredyt dla swojego błyszczącego salonu. I zapomniał o drobiazgu, że nazwisko na papierze to nadal Eleanor James i że ta nikim ma nie tylko kopię umowy, ale też podpisy, świadków i dowody przelewów. Ups! Sala sądowa i mina, której nie zapomnę do końca życia. Weszłam w garsonce, której nienawidziłam, ale która robiła wrażenie. Wysoki kołnierz, czerni jak moje poczucie humoru i pantofle, które obcierały mnie już w windzie. Sędzia spojrzał na mnie, potem na Dylana, a potem na dokumenty, które podał mu mój prawnik. I wiecie, co zrobił? Uniósł brew. Jedną. To był najpiękniejszy moment mojego miesiąca. Panie Dylan, czy uznaje pan, że nieruchomość jest własnością wspólną? Cisza. A potem ta jego głupia mina. Ta, która mówiła, jak to przecież to miał być mój triumf medialny. To była inwestycja, dawno temu, ale podpisana przez obie strony, a pieniądze pochodziły z konta żony. Bum! Zaczęło się posypywać. Nie minęła godzina od zakończenia rozprawy, a telefon mojego prawnika dzwonił jak dzwon na pożar. Kancelaria reprezentująca Dylana chciała się dogadać. Na moich warunkach. I wiecie, co zrobiłam? Nie odebrałam. Po prostu nie. Usiadłam w parku z kawą z automatu, w garsonce i z obtartymi stopami i uśmiechałam się do siebie jak ktoś, kto właśnie zobaczył, jak domino spada kawałek po kawałku. Ale to był dopiero początek. Media pożerają wszystko, co pachnie dramatem.
Dwa dni później dostałam wiadomość od dziennikarki lokalnego portalu. Miała dostęp do akt sądowych. Wiedziała o wspólnej inwestycji, wiedziała o salonie samochodowym i, o ironio, wiedziała, że Dylan był tym uratowanym z rzeki. Nie wiem, kto jej to sprzedał, może ktoś z jego pracowników, może jakaś sąsiadka, może karma, ale historia nabrała kolorów. Tytuł artykułu? Była żona uratowała mu życie. Teraz walczy o to, co jej należne. Czytałam to z herbatą w ręce, dłonią na psie i uśmiechem godnym czarnego charakteru z dobrego filmu. A potem się zaczęło. Dylan, widziałeś ten artykuł? Zadzwoniła do mnie siostra Dylana. Tak, ta sama, która kiedyś powiedziała, że nie pasuje do ich rodziny, bo nie mam maniery na widelec deserowy. Brzmiała inaczej. Może byśmy porozmawiały? O widelec deserowy? Rzuciłam z uśmiechem. Czy o tym, że nikim okazało się być właścicielką ziemi, na której stoi wasz prestiżowy salon? Cisza. Długa, słodka. Właśnie wtedy Dylan zrobił najgorszy możliwy ruch. Zwołał konferencję, chciał wyjaśnić sytuację, jak to określił jego P R-owiec. Stary numer. Tłumaczyć się z sytuacji, której wcześniej nawet nie chciał przyznać. Stanął przy mikrofonie z miną człowieka, który musi zjeść własne słowa, ale chce je przyprawić sztucznym uśmiechem. Niektóre fakty zostały wyrwane z kontekstu. Tak, inwestycja miała miejsce, ale była symbolicznym gestem. Symbolicznym gestem? Jak mężczyzna, który tonie, łapie się kobiety, a potem udaje, że była tylko bojką ratunkową. Dziennikarze nie byli głupi. Pytania posypały się jak popcorn. Czy pani Eleanor James uratowała panu życie? Czy zamierza pan oddać jej część dochodów z nieruchomości? Dlaczego nazwał ją pan nikim? A wtedy to się stało. Kulminacja, cisza i słowo, które go pogrzebało. Zanim zdążył coś powiedzieć, podeszłam do mikrofonu. Stałam z boku, nie jako zaproszona, ale jako kobieta, która ma już dość. To ja jestem tą kobietą, tą nikim, tą, która wyciągnęła go z wody, gdy nikt inny nie ruszył nawet palcem. Tą, która współfinansowała jego sukces. I tą, która przez miesiące słyszała, że nie zasługuje na szacunek. Widziałam, jak kamera na mnie się skupia, jak błyskały flesze, jak ludzie zamilkli. Może jestem nikim dla niego, ale jestem kimś dla siebie i dla mojego syna. I wreszcie dla prawa odwróciłam się. I wyszłam. Cisza była najgłośniejsza. Nie krzyczał, nie podszedł, nie próbował się tłumaczyć, bo nie było już czego tłumaczyć. W tym momencie zrozumiał, że nie jestem problemem. Byłam faktem, którego nie dało się już zignorować.
To jeszcze nie koniec, bo tam, gdzie inni milkną, Eli dopiero zaczyna mówić. Ostatnia część pokaże, że czasem największą siłą jest prawda. Po tej konferencji, gdzie stanęłam przy mikrofonie i powiedziałam w końcu na głos wszystko to, co przez lata cisnęło mi się w gardle, nie było już odwrotu. Nie dlatego, że zrobiłam coś szalonego, ale dlatego, że przestałam się chować. Bo kiedy mężczyzna, którego kiedyś kochałaś, nazywa cię nikim publicznie, a ty mimo wszystko podnosisz głowę, coś się w ludziach zmienia. I w tobie też. Zaczęło się od telefonu. I nie był to ten, którego się spodziewałam. Dzień po konferencji zadzwoniła do mnie starsza kobieta. Przedstawiła się jako Irene. Mówiła z lekkim południowym akcentem i tonem, który nie znosił sprzeciwu. Znam panią z prasy i chcę powiedzieć, że ma pani więcej odwagi niż cała moja rodzina razem wzięta. Zaniemówiłam. Wiem, co to znaczy, gdy ktoś próbuje cię uciszyć, gdy udaje, że cię nie ma i że jesteś przeszkodą, nie człowiekiem. Pani to przerwała. Proszę się nie zatrzymywać. Tak zaczęło się coś większego. Ludzie zaczęli pisać. Kobiety, mężczyźni, starsi, młodsi. Wszyscy mieli swoje wersje historii, w których zostali zepchnięci na margines. A teraz po raz pierwszy widzieli, że można wrócić na środek sceny. Dylan zamilkł, ale jego świat nie. Jego salon zaczął świecić pustkami. Klienci, którzy nie chcieli być kojarzeni z tym typem z artykułów, zaczęli się wycofywać. Kontrakty wygasały, wspólnicy przestali odbierać telefony. Niektórzy z dziennikarzy zaczęli dopytywać o jego finanse. I wtedy pękła kolejna bańka. Okazało się, że Dylan od miesięcy zaciągał zobowiązania na podstawie wycen, które nie były potwierdzone. Nie oszukujmy się. Był sprytny, ale nie był uczciwy. I karma? Ona się nie spieszy, ale zna adres. Nie cieszyłam się z jego upadku, ale cieszyłam się z mojego spokoju, bo wreszcie nikt mnie nie uciszał. Nikt nie śmiał się z mojej herbaty z termosu, z moich butów, ze zdartej skóry, czy z faktu, że zamiast selfie robiłam rachunki za prąd. Nie potrzebowałam jego przeprosin. Chciałam tylko odzyskać siebie. I to się stało. Spotkaliśmy się raz jeszcze. I to był koniec. Na kolejnym etapie postępowania rozwodowego sędzia spojrzał na nas oboje i zapytał, czy strony są gotowe zakończyć ten proces. Dylan wstał, spojrzał na mnie i po raz pierwszy nie miał gotowej miny. Nie uśmiechał się, nie ironizował, nie wykręcał oczami. Tak, wysoki sądzie, chciałbym przeprosić za wszystko, co powiedziałem wcześniej.
Nie wiem, czy te słowa były szczere, ale szczerze, nie miało to już znaczenia. Bo kiedy odchodziłam z sali, byłam kimś więcej niż byłam kiedykolwiek wcześniej. I nie dlatego, że ktoś w końcu przyznał mi rację, ale dlatego, że przestałam jej szukać w cudzych oczach. Po wszystkim. Czyli co robi kobieta, gdy kończy wojnę, której nie chciała? Wróciłam do życia. Ale już nie tego samego. Już nie stałam w cieniu. Już nie milczałam, gdy ktoś próbował mnie zredukować do tła. Zaczęłam pisać. Tak, historia innych kobiet. Historie ludzi, których nazwano nikim. I wiecie co? Nie jestem bohaterką. Nie jestem idealna. Ale jestem człowiekiem, który nie pozwolił się zadeptać. I jeśli ta historia nauczyła mnie czegoś ważnego, to tego. Czasem największą zemstą jest nie musieć się mścić.